To jest Marcinek, kocurek młodziutki, ma około roku. Został odłowiony na cmentarzu, gdzie żył razem z całym stadem kotów. Został odłowiony do kastracji, ale okazało się, że jedno z oczu jest w bardzo złym stanie i że właściwie jedynie amputacja, usunięcie tego oka wchodzi w grę. Zdecydowaliśmy się, że nie wypuścimy go tak jak pozostałych wolno żyjących kotów z powrotem na miejsce bytowania, ponieważ w jego przypadku bezpieczne przeżycie w takim miejscu z jednym okiem, podczas gdy widzi tylko połowę świata i grożących mu niebezpieczeństw, było zbyt ryzykowne. Więc postanowiliśmy szukać mu domu. W tej chwili Marcinek przebywa w schronisku w Milanówku. Jest już wykastrowany, jest odrobaczony, za kilka dni będzie zaszczepiony i gotowy do adopcji. To jest kocurek bardzo nieśmiały, boi się jeszcze ludzi, natomiast rokuje bardzo dobrze na oswojenie, jest kotem zupełnie pozbawionym agresji. Co prawda, jak widać, boi się mojej ręki i mojego głaskania i cały się kuli, ale nie wykonuje żadnych agresywnych gestów, nawet nie syknie, nie pacnie łapką. Także tego, co mu potrzeba, no to jest dom, który będzie cierpliwie go oswajał, głaskał i przekonywał, że człowiek to jest jednak może być dobra i kochająca istota dla kota i przyjaciel. My tutaj w schronisku nie mamy takich możliwości, żeby po prostu nad nim popracować, ponieważ jesteśmy raz w tygodniu i mamy niewiele czasu dla każdego kota. Więc czekamy i szukamy domu, w którym Marcinek będzie mógł rozkwitnąć i zostać prawdziwym kanapowcem.